Witaj, błogosławiona duszo. Dziś przynoszę Ci zaskakującą wiadomość, wiadomość, którą anioły przygotowały specjalnie dla Ciebie. Miłość, która ma trafić do Twojego serca, ma coś, co może Cię głęboko zaskoczyć. Ta osoba jest młodsza od Ciebie, ale uwierz mi, ta różnica wieku nie będzie przeszkodą, a wręcz boskim darem. Darem starannie przygotowanym przez niebiosa, aby przynieść Ci coś, czego nigdy nie wyobrażałeś sobie, że jest możliwe. Ta miłość przynosi lekkość, wibrację energii, która może całkowicie przemienić Twoje życie. Zostań ze mną do końca tej wiadomości, ponieważ to, co odkryjesz, jest głęboko transformujące. Miłość nie opiera się na liczbach, nie podąża za regułami materialnego świata, ale za mądrością wszechświata. Los, drogi duchu, ma dla ciebie plan. Wybrał tę osobę, młodszą od ciebie, aby wnieść nową jakość do twojego życia, aby sprawić, że zobaczysz świat w sposób bardziej lekki, bardziej entuzjastyczny. Czas, wiek, to szczegóły, kiedy chodzi o prawdziwą miłość. Kiedy dusze się spotykają i rozpoznają, miłość pojawia się w sposób magiczny i wieczny. Zanim pójdziemy dalej, proszę, polub ten film, zapisz się na kanał i włącz dzwoneczek. Dzięki temu ta wiadomość dotrze do serc innych osób, które potrzebują tej słowa pociechy i pokoju duchowego. Kochana duszo, anioły chcą, abyś wiedział, że miłość, która nadchodzi, przynosi wyjątkową wibrację, energię pełną świeżości, której pragnąłeś od tak dawna. Ta osoba jest młodsza od ciebie, ale różnica wieku wcale nie zmniejsza wielkości tej miłości. Wręcz przeciwnie, wnosi ze sobą energię, która pchnie cię do tego, byś był bardziej szczęśliwy, byś żył z większym entuzjazmem, byś postrzegał świat z oczami pełnymi dziecięcej radości, ale z mądrością, którą twoja dusza zdobyła przez całe życie. Miłość, którą anioły przygotowały dla ciebie, jest miłością prawdziwą, wolną od ograniczeń, od konwencji, od lęków. To, co ma znaczenie, to nie wiek, ale głęboka więź między duszami. I to jest to, co anioły chcą, abyś zrozumiał. Ta miłość będzie oparta na wzajemnej wymianie, gdzie doświadczenie i młodość będą się uzupełniać, tworząc wyjątkową harmonię i transformację.
Ta osoba nie przyszła, aby cię wyzwać, ale po to, by nauczyć cię żyć lżej, bardziej spontanicznie, bardziej wolno. Ty zaś przyniesiesz jej mądrość, dojrzałość i głębię emocjonalną, których potrzebuje, by się rozwijać. Nie zapomnij polubić tego filmu, zapisać się na kanał i włączyć dzwoneczka, aby ta wiadomość mogła dotrzeć do innych ludzi, którzy także jej potrzebują. Energia miłości nie mierzy się wiekiem, lecz intensywnością, z jaką się ją przeżywa. Ta osoba, młodsza od ciebie, nie będzie zagrożeniem dla twojej równowagi, lecz błogosławieństwem dla twojej duszy. Razem stworzycie tak silną więź, że nic jej nie zburzy. Miłość między wami będzie magiczną wymianą, gdzie młodość jej wniesie entuzjazm, a twoja dojrzałość wniesie stabilność. Każdy z was nauczy się czegoś nowego od drugiego, a stopniowo wasza relacja stanie się silniejsza, bardziej solidna i głębsza. Każdy szczegół tego spotkania został starannie zaplanowany przez niebiosa, drogi duchu. Prawdziwa miłość nie zależy od wieku, ale od głębokości więzi, jaka tworzy się między dwiema duszami. I anioły zapewniają, ta osoba została wysłana, by wnieść światło w twoje życie, by otworzyć twoje oczy na nowe możliwości, by odmienić twoją wiarę w miłość. A jeśli masz wątpliwości, jeśli strach przed postawieniem kroku naprzód cię powstrzymuje, wiedz, że anioły są z tobą. Proszą, byś zaufał temu procesowi. Boska miłość nigdy nie podąża za wzorcami czy regułami świata materialnego, lecz za wolą Stwórcy. A to, co jest przed tobą, drogi duchu, to miłość, która odmieni nie tylko twoje życie, ale i twoje istnienie. Przemiana, która wykracza poza wygląd, dotknie twojej duszy w sposób głęboki i znaczący. Wpisz w komentarzach, akceptuję tę wiadomość od aniołów i wzmocnij energię tej błogosławieństwa w swoim życiu. Ta miłość przyniesie ci odnowę, której tak długo potrzebowałeś. Sprawi, że poczujesz się młodszy, bardziej gotowy do życia, kochania, oddania się życiu z blaskiem w oczach, który może przez chwilę brakował. Ta relacja będzie jak piękny taniec między doświadczeniem a spontanicznością, a ty zrozumiesz, że różnice wieku między wami będą jedynie małym elementem tego, co sprawia, że ta miłość jest wyjątkowa. U boku tej osoby przypomnisz sobie wartość radości, lekkości i spontaniczności życia. Przyniesie ona do twojego świata energię, pragnienie odkrywania świata nowymi oczami, z otwartym umysłem i bez ograniczeń.
Zobaczysz, że w jej towarzystwie nie ma granic, a miłość płynie swobodnie, bez lęku, bez więzi. Ta osoba przyniesie do twojego życia nową perspektywę, pokazując, że młodość serca wykracza poza wiek fizyczny. Nie bój się jej młodości, drogi duchu. Prawdziwa młodość leży w sercu, w duszy, która pozostaje żywa, otwarta i pełna miłości. Miłość tej osoby będzie jak niewyczerpane źródło energii, coś, co pomoże ci stać się najlepszą wersją siebie. Poczujesz się bardziej połączony z własną istotą, bardziej zmotywowany do realizacji swoich marzeń, bardziej gotowy do osiągania tego, czego pragniesz. Miłość tej osoby przyniesie do twojego życia głęboką odnowę, a ty poczujesz, jakbyś odradzał się na nowo w nowej fazie życia. Polub ten film, udostępnij go innym, aby każdy mógł poczuć tę błogosławioną wiadomość. Droga duszo, droga do miłości nie zawsze jest łatwa, ale jest pełna błogosławieństw. A relacja, którą masz teraz przeżyć, będzie prawdziwym partnerstwem. Ta osoba, młodsza od ciebie, nie przyszła, by konkurować, ale by wzbogacić twoje życie. Razem stworzycie coś silniejszego, niż ktokolwiek mógłby to sobie wyobrazić. Prawdziwa miłość jest fundamentem, na którym buduje się marzenia, a miłość, która nadchodzi do ciebie, da ci siłę, by osiągnąć nowe horyzonty, tworzyć nowe wspomnienia i pokonywać wszystkie wyzwania z odwagą i pewnością siebie. Anioły zapewniają, że to połączenie będzie wieczne, że nie ma znaczenia czas czy odległość, będziecie związani wyższym celem, który przygotował dla was wszechświat. Nie pozwól, aby zewnętrzne opinie miały wpływ na twoje decyzje. To, co ma znaczenie, to to, co czujesz i co chcesz przeżywać. Anioły proszą cię, byś ufał swojej intuicji, bo ona prowadzi cię na najlepszą drogę. Aby jeszcze bardziej wzmocnić energię tej wiadomości, wpisz w komentarzach „Jestem wdzięczny za to boskie błogosławieństwo” i pozwól, by błogosławieństwa pomnożyły się w twoim życiu. Ta relacja będzie przemianą, na którą czekałeś. Nauczysz się żyć pełniej, otwarciej i bardziej połączony z prawdziwą miłością. U boku tej osoby nauczysz się żyć z większą lekkością, większą wdzięcznością i większą pasją do życia. Życie z nią będzie jak przygoda, podróż pełna odkryć, śmiechu, nauki i wzrostu. Polub ten film, zapisz się na kanał i włącz dzwoneczek, aby inne dusze mogły także otrzymać błogosławieństwa tej wiadomości.
Droga duszo, niech anioły błogosławią Twoją drogę i przyniosą do Twojego życia wszelkie światło, miłość i dobrobyt, na które zasługujesz. Niech ta odnowiona miłość przyniesie Twojemu sercu pokój i spokój, których zawsze szukałeś. Niech Twoje połączenie z tą osobą będzie wyjątkowym doświadczeniem, transformującym i głęboko duchowym. Zaufaj boskiemu planowi, drogi duchu. Miłość nadchodzi, a ona cię zaskoczy w sposób, który nie był możliwy do wyobrażenia. Niech Twoja dusza zostanie dotknięta tą wiadomością i otwórz się na życie pełne miłości w jej najczystszej i prawdziwej formie. Amen.